Witam wszystkich po bardzo długiej nieobecności. Jak pewnie niektórzy myśleli, zrezygnowałem z akwarystyki, ale jednak nie. Powodem mojej nieobecności było to, że byłem w szpitalu. A co przez ten czas zadziało się w akwarium, to możecie zaobserwować na ekranach swoich monitorów. Akwarium pozarastało praktycznie do granic możliwości na powierzchni. No nie ma już wolnego miejsca, bo przerosło to liśćmi kryptokoryny, e, rzęsą wodną oraz pistią. Tutaj w akwarium były kiedyś skalary, były mieczyki i molinezje. Usunąłem te rybki, bo po prostu zaczęły mnie denerwować. Nie miałem przyrostów e, naturalnych, a przez ten czas, e, kiedy mnie nie było, molinezje, jak to molinezje, zeżarły rośliny. <laughs> No a skalary, no wiadomo, no przyrost naturalny gupika ograniczały do mm, minimum. Wręcz praktycznie mogę powiedzieć, że w tej chwili dopiero widzę, że pojawiły się małe rybki, no bo tak to w ogóle ich nie było. No i cóż, akwarium ma się świetnie, funkcjonuje tak jak funkcjonowało na filtrze, na powietrze. Kostka sobie delikatnie tam pracuje. Rośliny rosną jak rosną. Nie rosną wystrzałowo, szałowo, szybko i książkowo, ponieważ to podłoże jest podłożem typowo martwym, no bo to jest piach. Tutaj w głąb piachu nie dostają się żadne substancje odżywcze. Hmm, może tylko poza takimi, które świderki przeorają z powierzchni w głębsze warstwy piasku. Tutaj w akwarium nie zamierzam robić nic. Czekam, aż to sobie zarośnie na amen. Jak złapę już siły, to wtedy może coś pokombinuję, a może nie. Taki wygląd mi po prostu odpowiada. Nie chcę ingerować w ten zbiornik, póki jest i ma się świetnie, to po co się do niego dotykać. Tutaj na piaseczku, jak widzicie, nie ma zbytnio tragedii, bo kiryski przerzucają to sukcesywnie, codziennie po trochu i wieczorami. W akwarium zagościły też krewetki, zarówno amano, jak i redki. Oczywiście redki, no to wylądował tutaj naddatek <clears throat> z małego akwarium, no bo tam było niestety już bardzo dużo tego, wręcz się nie mieściły.
Eee, jak możecie zauważyć, zbiornik w sumie opanowała krypta. Miałem krypty już nie dawać, no ale stwierdziłem, że dam, bo nurzaniec miał się kiepsko. No i nadal się w sumie ma, bo mówię, tutaj podmian nie ma, nie ma, nie ma substancji jakichś takich widocznie wystarczających dla niego. I, i dodatkowym aspektem jest to, że kryptokoryna go po prostu gasi poprzez związki alopatyczne. No, no ale co, zwartki Wendta tutaj na froncie jakieś tam są. E, rosną, bo rosną oczywiście. Najlepiej ma się karbowana, jak widać, no to są, to są już po łacie ładne zielska. No i tak, powoli, powoli to akwarium będzie sobie dalej funkcjonowało. Mówię, nie będę tutaj nic kombinował, bo mi się zwyczajnie nie chce i nie mam na to siły. Eee, tym bardziej, że przez pół roku to przynajmniej nie będę mógł dźwigać. No, no ale jest jak jest, musi być. No. A ważne, że akwarium przetrwało moją nieobecność. Yy, pomimo znikomego karmienia, ryby sobie dały radę. Świetnie wręcz. A skalary były tak duże, że po prostu już raczej się by do tego zbiornika nie nadawały, no bo akwarium zwyczajnie w świecie było dla nich już yy, za małe. No ale nie ma co się dziwić, jak się wyżywiły na żywym miąsku. <laughs> To już tak jest. Tutaj do akwarium póki co na razie nic nie będę dokładał, skoncentruję się tylko na gupiku, bo to jest najlepsza rybka do nawożenia zbiornika. Według mnie oczywiście, bo są różne teorie. No ale tak na razie będzie. Tutaj krewetka jest, no bo jest. Ile z niej zostanie, no to też nie wiadomo, mówię, bo, bo gupik potrafi tam te mniejsze wciągnąć. No ale to jest pikuś, bo przyrosty redek to są olbrzymie. Więc tutaj mi jest akurat redki nie szkoda. No i co? Na dzień dzisiejszy to by było tyle. Tak więc pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się, hej.